Słuchajcie, dzisiaj obchodzimy dwudzieste urodziny tej szkoły. Dlatego pewien perspektywiczny blog został poproszony o to, żeby opowiedzieć wam historię. Historię o tym, jak to się stało i jak do tego doszło, że w tej szkole od dwudziestu lat uczą się ludzie, a nawet dzieci.
I mimo że nie jestem rudy, to pokażę wam parę ciekawych miejsc oraz to, jak szkoła wygląda teraz.
Kurczę, to dawno nas tu nie było. Dawno.
No, kupa czasu, naprawdę.
Bardzo dawno. W ogóle nie wiem, czy pamiętasz początki tej szkoły.
<laughs> Nie, nie, nie. Nie, bo szkoła została założona w tym roku, w którym ja się urodziłem, więc trochę słabo, żebym to pamiętał.
Tak. Yy, natomiast ja też nie pamiętam, ale wiem, wiem, że tutaj na początku, dwadzieścia lat temu, jak ta szkoła powstawała, yy, powstawała jako liceum zaoczne.
Mm. Tak, liceum dla dorosłych.
A potem jak ja yy, przychodziłem do tej szkoły, to właśnie tworzyły się y, profile matematyczne w klasach gimnazjalnych.
Mm. Przy czym w ogóle w momencie, kiedy ja poszedłem do liceum, wprowadzona została nowość, czyli klasa została podzielona na pół. Była jedna klasa, ale jak gdyby dwie specjalizacje tej klasy.
Mhm. A, rozumiem.
No, więc my mieliśmy rozszerzenie z historii i z polskiego i tam z matematyki i z czegoś tam jeszcze, z geografii chyba.
Mhm. No, bo w ogóle ta szkoła była budowana nie tyle jako szkoła, tylko tam miały być salki katechetyczne, bo religia jeszcze nie była wtedy w szkołach prowadzona. Tak los chciał, że w czasie budowania tego, tych budynków akurat religię wprowadzili, więc...
No, więc w sumie budynek stał się niepotrzebny, nie?
Teoretycznie.
Na szczęście pojawił się ktoś taki jak ksiądz Leon Baran, który postanowił założyć w ogóle szkołę.
Tak.
I to dość taką unikalną, bo to niespotykane dość jest, żeby szkoła była prowadzona przez parafię.
Mhm.
Tak.
No a dzisiaj, dzisiaj ta szkoła tętni życiem. Tutaj jest pełno ludzi.
Jak najbardziej. No, dzieje się, dzieje się. Zresztą zawsze się działo.
Ta szkoła ma też zdecydowanie specyficzny bardzo klimat. Taka aura, atmosfera, yy, która łączy wszystkich i od zawsze była taka sama. Chrześcijańska, katolicka. Tutaj w tej szkole generalnie yy, księża dużo układali.
Bardzo dużo rzeczy. Od struktur aż po płytki. Niebieski pas płytek. Pas Niepokalanej. I on był układany, wyobraźcie sobie, rękami księdza. Normalnie ksiądz, katolicki ksiądz układał flizy w katolickim gimnazjum.
No ale Pas Niepokalanej to nie jest jedyne miejsce ważne w tej szkole.
I sklepik, no to teraz sklepik to jest dość odważna nazwa. Bardzo ambitne nazewnictwo, sklepik, a jakkolwiek można by to nazwać świetlicą. O, toaleta. Tak jest. W toalecie dzieje się zdecydowanie bardzo dużo. O, przepraszamy, to kurczę, niezręcznie tak.
E, zaraz.
Żeńska?
No ale co jest takiego w tej szkole, że ludzie tak ją lubią?
Hmm. Ja osobiście, znaczy mnie osobiście najbardziej zawsze podobało się tutaj to, że jest tak ciepło, jest mało ludzi, oni się wszyscy znają, nie jest się anonimowym tak zupełnie w tej szkole.
Ja na przykład zawsze ceniłem w tej szkole to, że Z K S, Zespół Szkół Katolickich w Skawinie, to reprezentował, reprezentował sobą pewien poziom. Naprawdę, zawsze był pewien poziom, tak?
Co pan najbardziej lubi w tej szkole?
Ja najbardziej lubię kameralną atmosferę.
A raczej kogo? Oczywiście uczniów.
Mi się najbardziej w tej szkole podoba to, że są fajni nauczyciele.
Lubię pana Adama, bardzo polecam pana Adama.
Powtórzę się, ale atmosfera w tej szkole jest naprawdę dobra, więcej niż mierna.
I oczywiście zapomniałem panią dyrektor.
Może słowo nie najwłaściwsze jest, co lubię, ale bardzo cenię w tej szkole ludzi, którzy są w nią zaangażowani, wszystkich nauczycieli. Bardzo jestem wdzięczna tym, którzy od dwudziestu lat w tej szkole pracują, ale również tym, którzy się w toku jej historii pojawili i swoim wysiłkiem, zaangażowaniem tworzą jej oblicze.
Ta szkoła po prostu jest dobra.
Od dwudziestu lat.
A tak w ogóle to bez względu na punkt siedzenia
Nasz punkt widzenia
jest zawsze z drugiej strony.